Cześć wszystkim, tu Borek i dzisiaj film o tym, jak dla mnie wyglądają targi IWA Outdoor and Classic. Ktokolwiek pomyślał o tym, żeby organizować największe targi strzeleckie w Europie, w państwie, które ma jedno z najbardziej restrykcyjnych praw na temat broni palnej, był niezłym śmieszkiem. IWA to dla jednych święto, dla innych wydarzenie niemal mityczne, dla innych na pewno jest to długoletnie marzenie. Dla mnie jednak przede wszystkim to jest praca. Mimo to zawsze z zainteresowaniem oglądam relacje innych youtuberów z Norymbergi, bo ich perspektywa jest znacząco inna od tej, jaka jest moja. Z tego powodu chciałem zrobić ten szybki filmik, żeby pokazać Wam, jak IWA wyglądała nieco od kuchni, jeżeli jedzie się tam do pracy tak jak ja. Z tego powodu w dzisiejszym filmie pokażę Wam 6 cech IWA, które są widoczne dla osoby, która pracuje tam jako wystawca. Długo zastanawiałem się na temat tego, od czego zacząć ten film, ale wydaje mi się, że to jest dobry temat. O ile przeciętny strzelec prawdopodobnie jedzie na IWA po czapeczkę z logo HK albo o naklejkę z logo ulubionej firmy broniowej, to dla większości osób, które się tam znajdują, jest to przede wszystkim okazja do spotkań biznesowych. Mając tę wiedzę, nie powinniście się dziwić, że obsługa na Wasz widok nie rzuci się, żeby po raz setny tego samego dnia opowiedzieć na temat nowej optyki czy jakiegoś produktu. Oczywiście są wyjątki i tak naprawdę największe firmy mają te zespoły, które dzielą się na część taką, która odpowiada za spotkania biznesowe oraz na zajawkowiczów, którzy są po prostu bardzo chętni, żeby rozmawiać z innymi entuzjastami. Mając taką kilkuletnią perspektywę, zauważyłem jedno. Na przestrzeni lat IWA staje się jakby coraz mniejsze, jest coraz mniej stoisk, a te, które zostają, są przede wszystkim zdominowane przez firmy z Chin i z Turcji. I nie zrozumcie mnie źle, jako posiadacz tureckiej strzelby oraz wielu akcesoriów produkowanych w Chinach jestem w stanie zaświadczyć o ich jakości. Nie da się jednak ukryć, że IWA się zmniejszają i coraz większe znaczenie nabierają targi enforcetac, które rozgrywają się w tym samym miejscu zaraz przed IWA. Na stoiskach jest coraz mniej gadżetów do rozdania i zabrania, a niektóre firmy całkowicie rezygnują ze swoich stoisk. Jestem bardzo ciekaw, w jaką stronę to zmierza w przyszłości. Dopiero po kilku latach jeżdżenia na targi IWA miałem okazję zobaczyć Norymbergę w ciągu dnia. Do tej pory zwykle widywałem ją wieczorami i tylko w drodze na jakieś spotkania biznesowe. Z jednej strony może być to bardzo ładne, staroeuropejskie miasto, ma rynek, jakiś zamek, sporo dawnej zabudowy. Z drugiej jednak strony totalnie nie chciałbym tam żyć. Jeżeli chodzi o zabytki, no to sama starówka jest całkiem interesująca. Jest też bardzo ciekawe miejsce, gdzie w latach 30. odbywały się zloty użytkowników mundurów Hugo Bossa.
Jednak w samym ścisłym centrum miasta, nawet w bliskim sąsiedztwie zabytków, widać, że jest sporo bezdomnych oraz, mówiąc oględnie, ludzi, którzy lubią nadużywać różnych substancji. Wydaje się, że miasto ma z tym duży problem. Poza targami praktycznie nic tam się nie dzieje, a same targi oznaczają, że do miasta przypływa bardzo duża fala ludzi z całego świata, tylko po to, żeby w ciągu tygodnia zostać zastąpioną kolejną falą, która przyjedzie na innego rodzaju targi. IWA wcale nie jest to największymi targami, jakie tam się odbywają i już tydzień później ma miejsce kolejne wydarzenie. Miasto zdecydowanie żyje z targów, ale jednocześnie wydają się one być jego największym problemem. Mówiąc otwarcie, cieszę się, że muszę tam przyjeżdżać tylko raz w roku. Planując swoją podróż na IWA, możemy wylosować z kapelusza kilka różnych rozwiązań. Można tam jechać jako entuzjasta na 1 czy 2 dni, można jechać na same IWA do pracy, na stoisku, no a ludzie, którzy wyciągną najkrótszą słomkę i mają najmniej szczęścia, jadą tam i na Enforcetaca i zostają też na IWA, co oznacza, że są efektywnie przynajmniej około 10 dni poza domem w tym dziwnym miejscu. No i nie zrozumcie mnie źle, nie żebym narzekał, to jest moja praca, więc trzeba być na to po prostu przygotowanym. Jednak codzienne, wielogodzinne sterczenie na stoisku, długogodzinne rozmowy z klientami, ciągłe powtarzanie tego samego, międzynarodowe poplukiwanie w toalecie, dziwne jedzenie, którego na samych targach nawet nie mam ochoty ruszyć, duże ilości kawy, to wszystko niesie za sobą poważne konsekwencje. Z tego powodu trzeba o siebie dbać, zwłaszcza jeżeli nie jest się już tak jak ja najmłodszą osobą na świecie. Regułą jest, że wiele osób, które pracują na IWA, wracając do domu po prostu są chore i muszą spędzić kilka dni na tym, żeby po prostu powrócić do normalności. Bardziej doświadczeni bywalcy wiedzą, że po powrocie do hotelu trzeba wypić szklankę wody, wziąć swoje witaminy i zrezygnować z wieczornych atrakcji, po prostu pójść spać, żeby następnego dnia być produktywnym w pracy i po prostu dbać o siebie. Do tej pory mogliście pomyśleć, że tylko narzekam, ale nic bardziej mylnego. Jeżeli tak jak ja jesteście entuzjastą strzelectwa, to wyjazd na IWA nawet do pracy może być bardzo fajną przygodą. W nielicznych wolnych chwilach mamy okazję zobaczyć sobie wszystkie nowości, sprawdzić to, co wystawcy prezentują i mówiąc po prostu zmacać sobie bardzo dużo broni. Poza tym na IWA, poza mną, można spotkać też bardzo wielu interesujących ludzi, youtuberów, guntuberów, influencerów, sportowych strzelców oraz po prostu różnego rodzaju osobistości związane z rynkiem broni palnej i strzelectwa. Osobiście staram się wykorzystywać tę okazję i sprawdzać sobie wszystkie nowości, które mnie interesują. No i traktuję też IWA trochę jako taką okazję, żeby zobaczyć sobie wszystkie interesujące mnie rodzaje broni palnej. Na przykład w zeszłym roku poszedłem sobie na stoiska różnych producentów i sprawdziłem sobie wszystkie modele pistoletów w bocznym zapłonie, które mnie interesowały i w ten sposób dokonałem najlepszego z możliwych wyborów i kupiłem Kelteca P17.
Hop.
Jeżeli chcecie wspomóc mnie w rozwoju tego kanału, to możecie zrobić to w bardzo łatwy sposób poprzez postawienie wirtualnej kawy. To wsparcie nawet jednorazowe z minimum formalności. Obiecuję, że składki z tej zbiórki przeznaczę na wyjazdy na inne imprezy strzeleckie. Linki w opisie.
Wiecie, co najbardziej mnie zaskoczyło po tym, jak po kilku latach przerwy wróciłem na targi IWA? Najbardziej zaskoczyło mnie to, że dalej rozpoznaję wiele osób z branży. Jeżdżąc na IWA kilka lat z rzędu, po pewnym czasie zawiera się znajomości. Widujemy się prawdopodobnie tylko raz w roku, ale dalej witamy się z uśmiechem, jesteśmy po prostu szczerze zainteresowani tym, co słychać u danej osoby czy kontrahenta. To bardzo fajne, zwłaszcza dla osób takich jak ja, które zmieniają barwy klubowe i wracają na IWA pod szyldami innej firmy. Dotychczasowi kontrahenci dalej mnie rozpoznają. Jest to bardzo budujące i pozwala przetrwać te kilka dni z dala od domu. Mam wrażenie, że moja krótka relacja z IWA da Wam nieco inną perspektywę na to wydarzenie. Sam nie mogłem znaleźć w internecie materiału, który opisywałby wprost moje wrażenia z tej imprezy. Mam nadzieję, że przedstawiłem Wam ciekawą perspektywę na te targi. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania na temat targów IWA Outdoor and Classics. Może jesteście zainteresowani tym, żeby pojechać na te wydarzenie w przyszłym roku. Może jesteście ciekawi, gdzie się zatrzymać. Macie jakieś pytania na temat technicznych aspektów zaplanowania takiej podróży. Dajcie znać w komentarzach, chętnie odpowiem na wszystkie pytania. Nie zapomnijcie o subskrypcji i polubieniach oraz o tym, żeby śledzić mnie także w innych mediach społecznościowych. To wszystko na dzisiaj i jak zawsze dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu.